Więc wiesz, nie? Mam powody uważać, że może jednak ta karta trochę się pozmienia.
Tygodni do wejścia. Robimy spotkanie, no bo
No chyba że Rogera przekonali, nie? Ale czym? Bo jak oglądałem streama Boxdela, to Boxdel twierdził, że Roger walczył za darmo, nie? Tak powiedział Boxdel. Więc trzeba y, podzielić to przez dziesięć, ale zero przez dziesięć to dalej chyba zero, nie? <laughs> Pamiętaj... Nie, czekajcie, nie można chyba dzielić przez zero. Mnożyć na pewno nie można, ale dzielić chyba też nie. <laughs> Nie wiem, to już jest większa matematyka. Pamiętaj, cholero, nie mnóż przez zero. Jakie było to powiedzenie? Czy można dzielić przez zero? Wynik dzielenia przez zero jest nieokreślony. A więc nie, nie jest określony, czy ta karta walki jest prawdziwa. Tak nam wychodzi ze wzoru boxdelowego.
znowu jakieś tam są niedopowiedziana historia. No i Kamil mówi, nie odpowiada mi ta marża, jest za mała, robię to sam.
No i tutaj znowu fajnie byłoby poznać drugą stronę. Jose opowiada o tym w dość przekonujący sposób, ale tak samo przekonująco wkręcał bajerę w T V o tym, że sam skleja ze swoimi artystami figury
Nie dziel, ok. A mnożyć można przez razy zero? Ale to chyba zawsze wychodzi zero, nie? zero dziesiątek. Czy można mnożyć przez zero? Mnożenie przez zero to wyjątkowe działanie. Bez względu na to, jak dużą liczbę mnożymy, wynik zawsze wynosi zero. No.
stalowe ze złomu. I tu wracamy do tego, o czym mówiłem wcześniej, czyli jak Budda już sobie urósł, obrósł w piórka, no to pewnie średnio mu się spinało biznesowo.
Pozdrawiam, Jakub.